Morderstwa popełnione przez rodzinę Mansona to jedne z najbardziej niesławnych zbrodni w historii Ameryki, oznaczające brutalny koniec kontrkultury lat 60. Prowadzona przez charyzmatycznego, lecz pokręconego Charlesa Mansona, grupa młodych wyznawców popełniła serię makabrycznych morderstw, które wstrząsnęły narodem i pozostawiły trwały ślad na Hollywood i nie tylko. Zostańcie z nami, a zagłębimy się w mrożącą krew w żyłach historię morderstw popełnionych przez rodzinę Mansona i pokręcony umysł stojący za tymi bezsensownymi zabójstwami. Charles Manson był zawodowym przestępcą i aspirującym muzykiem, który zbudował wokół siebie kult w późnych latach 60. Zwolennicy Mansona, w większości młode, podatne na wpływy kobiety i kilku mężczyzn, byli przyciągani przez jego magnetyczną osobowość i radykalne idee. Wierzyli w nauki Mansona o nadchodzącej apokaliptycznej wojnie rasowej, którą nazwał Helter Skelter, terminem zapożyczonym z piosenki Beatlesów, który przekształcił we własne szalone proroctwo. Manson przekonał swoich wyznawców, że będą bezpieczni od nadchodzącego chaosu i wyłonią się jako przywódcy nowego porządku świata. Żyjąc na marginesie społeczeństwa w Spahn Ranch, zrujnowanym planie filmowym na obrzeżach Los Angeles, rodzina Mansona spędzała dni na narkotykach, życiu w komunie i praktykowaniu dziwacznych ideologii Mansona. W miarę jak paranoja Mansona i desperacja do sławy rosły, stawał się on coraz bardziej niebezpieczny, postrzegając przemoc jako środek do wywołania wojny rasowej, o której tak rozpaczliwie wierzył, że nadchodzi. W sierpniu 1969 roku Manson nakazał swoim wyznawcom popełnić pierwsze z morderstw, które przeszły do historii jako zbrodnie Tate LaBianca, akty czystej brutalności, mające na celu wywołanie wojny rasowej, którą sobie wyobrażał. W nocy 8 sierpnia 1969 roku Manson wysłał czwórkę swoich wyznawców: Charlesa Texa Watsona, Susan Atkins, Patricię Krenwinkel i Lindę Kasabian do domu aktorki Sharon Tate. Tate, będąca w ósmym miesiącu ciąży, mieszkała w ustronnym domu na Cielo Drive w Los Angeles, wynajmowanym wcześniej przez producenta muzycznego Terry'ego Melchera, który odrzucił muzykę Mansona. Wydarzenia, które rozegrały się tamtej nocy, były istnym koszmarem. Grupa wtargnęła na posesję i natychmiast rozpoczęła brutalny atak. Sharon Tate wraz ze swoimi przyjaciółmi Jayem Sebringiem, Abigail Folger, Wojciechem Frykowskim i młodym mężczyzną o imieniu Steven Parent, który po prostu znalazł się w złym miejscu o złym czasie, zostali brutalnie zamordowani. Tate została kilkakrotnie dźgnięta nożem, błagając o życie swojego nienarodzonego dziecka. Na drzwiach wejściowych krwią wypisano słowo świnia, co było próbą realizacji pokręconego planu Mansona, mającego na celu wywołanie chaosu.
Następnej nocy sam Manson poprowadził grupę do domu Lena i Rosemary LaBianca, zamożnego małżeństwa mieszkającego w Los Feliz. Manson związał parę, zanim zostawił swoich wyznawców, aby dokonali makabrycznych morderstw. LaBiankowie zostali wielokrotnie dźgnięci nożem, a na ścianach ich krwią wypisano słowa takie jak „powstańcie” i „śmierć świniom”. Celem Mansona było wywołanie strachu i zamieszania, przedstawiając morderstwa jako dzieło radykalnych Afroamerykanów, aby podsycić napięcia rasowe. Brutalność i bezsensowność morderstw wywołały szok w Los Angeles i całym kraju. Idylliczny niegdyś obraz Hollywood został zniszczony, zastąpiony głęboko zakorzenionym strachem przed przypadkową przemocą. Przez miesiące policja była zdumiona, nie mając wyraźnych podejrzanych i słabego zrozumienia motywu stojącego za tymi okropnymi zbrodniami. Przełom w sprawie nastąpił, gdy Susan Atkins, aresztowana za inne przestępstwa, pochwaliła się morderstwami współwięźniarce. Szczegółowo opisała noc zabójstw Tate i pokręcony motyw, który się za nimi krył. To wyznanie wywołało lawinę wydarzeń, które doprowadziły do aresztowania Mansona i jego wyznawców. Proces, który nastąpił, był jednym z najbardziej sensacyjnych w historii Ameryki. Proces Mansona pokazał jego zdolność do manipulowania i kontrolowania swoich wyznawców, którzy nadal go wspierali, nawet zza krat. Wycinali sobie krzyżyki na czołach, naśladując Mansona, i zakłócali porządek na sali sądowej śpiewami i dziwacznymi wybuchami. Manson, który sam nie popełnił morderstw, został jednak uznany za winnego morderstwa pierwszego stopnia za nakłonienie swoich wyznawców do zabójstwa. W 1971 roku Manson, Watson, Atkins, Krenwinkel i Leslie Van Houten, która brała udział w morderstwach LaBianca, zostali skazani na śmierć, chociaż ich wyroki zostały później zamienione na dożywocie, po tym jak Sąd Najwyższy Kalifornii unieważnił karę śmierci w 1972 roku.